Predator to jeden z najlepszych horrorów, jakie kiedykolwiek powstały. Niestety po pierwszej części z osiemdziesiątego siódmego roku wszystkie kolejne były mniej lub bardziej filmami średnimi, delikatnie mówiąc, aż do teraz. Dziś wyjaśnię, dlaczego Prey to najlepszy Predator od trzydziestu pięciu lat. Zapraszam do recenzji.
It knows how to hunt.
osiemnasty wiek. Naru jest członkinią plemienia Komanczów. Chce udowodnić sobie i współplemieńcom, że może polować równie skutecznie co mężczyźni. Wkrótce będzie miała dobrą okazję, aby się wykazać. W pobliżu jej osady ląduje bowiem kosmiczny łowca. Potwór jednak to nie jedyne zagrożenie czyhające na kobietę.
I can kill it.
Bardzo kibicowałem temu projektowi od samego początku, bo od lat nie dostałem nic, co mógłbym swobodnie nazwać dobrym filmem z uniwersum Predatora. Zwiastun obiecywał całkiem dobre kino z masą akcji i rozmachem. Jak wiemy jednak, chociażby po Obcym kontra Predatorze, sam rozmach to za mało i nie da się nim przykryć wszystkich innych elementów, jak na przykład scenariusz. A za scenariusz i reżyserię Prey odpowiadał Dan Trachtenberg, twórca, który na koncie ma jedynie kilka odcinków seriali oraz stonowany horror Cloverfield Lane dziesięć. Czy ktoś taki mógł nakręcić film akcji pełen widowiskowych scen walki? Film opowiada o losach Naru, rdzennej Amerykanki żyjącej w niewielkiej społeczności Komanczów. Naru jednak nie chce być jak pozostałe kobiety z wioski. Marzą jej się wyprawy łowieckie zarezerwowane tylko dla mężczyzn. Nikt jednak nie wróży jej sukcesu. Po wspólnej wyprawie, by schwytać potężną pumę, ona wraca na tarczy, podczas gdy jej brat z głową zwierzęcia w ręku, tym samym zostając plemiennym mistrzem wojny. Wkrótce jednak Naru ma okazję stoczyć bój ze znacznie groźniejszym przeciwnikiem. Jest świadkiem dziwnego zjawiska. Coś spada z nieba w deszczu ognia, co bierze dziewczyna za znak od bogów. Dodatkowo w dziczy znajduje dziwne ślady na ziemi, na liściach, a w końcu dziwacznie zabite zwierzęta. Rozpoczyna się gra w kotka i myszkę, która zaprowadzi do wielkiej batalii. Naru w swej walce będzie mogła liczyć na kilku sprzymierzeńców, ale będzie musiała także uważać na inne zagrożenia niż bestia z kosmosu. Pierwsza połowa filmu skupia się w zasadzie tylko na Naru i jej walce z dziką przyrodą. Mamy tutaj pięknie sfilmowane plenery, zielone równiny, rwące rzeki czy dziewicze lasy pełne dzikiej zwierzyny. Łatwo dzięki temu wczuć się w klimat Ameryki sprzed trzech wieków oraz jej mieszkańców wychodzących na polowania. Tutaj poznajemy kilka innych postaci opowieści, między innymi starszego brata Naru, Tabę. Mężczyzna zostaje mistrzem wojny plemienia, zabijając pumę.
Uważa, że siostra nie jest wystarczająco silna, aby polować, choć z drugiej strony stara się nią po prostu opiekować. Mamy tu także gościa, który miał być chyba tym nikczemnym, facetem zazdrosnym o sukces Tabe. Ale w zasadzie jego postać szybko zostaje zmarginalizowana i pozostaje nierozwinięta. Choć może to dobrze, po co brnąć w sztampę niczym z bajek Disneya. Denerwowało mnie, że Komancze posługują się płynnym angielskim, jedynie gdzieniegdzie wplatając rdzenną mowę. Wolałbym dostać coś w rodzaju Apokalipto, czyli aktorów posługujących się rdzennym językiem. Podobno nakręcono dwie ścieżki dialogowe, angielską i w języku Komanczów, i ponoć obie dostępne są na Hulu. Ja niestety oglądałem tylko wersję anglojęzyczną, ale już sobie ostrzę ząbki na wersję komanczańską.
It's time.
W połowie filmu pojawia się w końcu Predator niemal w całej okazałości. Niemal, bo od początku używa on kamuflaża optycznego. Ale przy pierwszym bezpośrednim spotkaniu zostaje skąpany cały we krwi i wtedy prezentuje się naprawdę zajebiście. Górująca nad okolicą obca forma życia, cała ociekająca juchą. Zaś podczas pierwszego większego starcia z bestią możemy ją w końcu ujrzeć w całej okazałości. I tutaj fajne zaskoczenie. Jest to oczywiście Predator, ale innej rasy niż te, które znamy z poprzednich odsłon. Różni się on wyglądem fizycznym i uzbrojeniem. To oczywiście stary, dobry Predzio, ale na przykład jego szczękoczułki wyglądają nieco inaczej. Kształt głowy też jest jakiś inny. Generalnie robi wrażenie bardziej dzikiego i nieokrzesanego. Hełm, który nosi, również jest inny niż metalowa maska z jedynki. Ten tutaj przypomina bardziej czaszkę zwierzęcia, co podkreśla tylko dzikość Predatora. Jeżeli chodzi zaś o uzbrojenie, to mamy tutaj i klasykę w postaci szponów, włóczni czy siatki, jak i zupełnie nowe, jak na przykład nacelowywane laserami stalowe bełty. Prey natomiast nie jest horrorem i w zasadzie nie wiem, czy kiedykolwiek miał nim być. To film przygodowy, survival akcji. Nie ma gęstej atmosfery, suspensu, mroku, strachu, które przecież znaliśmy tak dobrze z oryginału z osiemdziesiątego siódmego roku. Mimo że bohaterowie tak naprawdę nie wiedzą, z czym mają do czynienia, to my dobrze znamy tego herbatnika. Trachtenberg nie serwuje nam twistów fabularnych czy zawiłej fabuły. To prosta, niemal jednowątkowa opowieść o prowadzeniu wojny i sile. Nie chodzi jednak o siłę fizyczną. Naru dość szybko to zrozumiała. W walce z Predatorem mięśnie są na nic, liczy się inteligencja i spryt. Sceny walk są jednak satysfakcjonująco żwawe, pomysłowe i widowiskowe. W dodatku osadzone są w fabule i nie stanowią starć oderwanych od filmowej rzeczywistości. Krwi, a tym bardziej prutych flaków nie ma tu zatrzęsienia.
Co prawda kilka kończyn czy głów zostaje odciętych, ale raczej poza kadrem i bez spryskiwania wszystkiego czerwienią. Jeśli chodzi o stronę techniczną, to nie mam większych zarzutów. Jak wspominałem, całość jest pierwszorzędnie sfilmowana, łącznie z wieloma ujęciami z drona, ukazującymi piękną przyrodę i sceny walki. Muzyka pozwala wczuć się w klimat prerii, lasów i dawnych ludów, którzy żyli w zgodzie z naturą i starali się ją ujarzmić. Lokacje, w których toczy się fabuła, nie są monotonne i jednostajne, jeśli ktoś się spodziewał jedynie równin i lasów. Mamy tu na przykład klimatyczną miejscówkę w niedawno spalonym lesie. Gołe korpusy drzew wystają z pogorzeliska, wszystko spowija dym i padający popiół, a pośród zwęglonych kniei czai się potwór. Tak w ogóle to piszcie w komentarzach, w jakiej scenerii chcielibyście zobaczyć przyszłe filmy o predatorach. Może Dziki Zachód, może średniowiecze. Dajcie znać. Problem mam z dwoma aspektami. Miejscami C G I kłuło w oczy. Gdy widzisz, że zwierzę wygenerowane jest komputerowo, natychmiastowo imersja pryska. Co prawda w świetnej scenie walki z niedźwiedziem aż tak tego nie widać, ale przy duperelach typu wąż czy jakiś szczur widać, że chyba obcięto na to budżet. Nie przekonało mnie też aktorstwo drugoplanowych Komanczów. O ile Amber Midthunder w roli Naru jest wspaniała, udźwignęła świetnie rolę, a w zasadzie cały film, to zarówno jej brat Tabe, jak i inni współplemieńcy trącili po prostu współczesnym drewnem. I przez to ciężko mi było uwierzyć, że są prawdziwymi, rdzennymi, dawnymi osadnikami.
Saw a monster from a children's story?
It fought and killed a bear with its hands, easily.
How come it didn't kill you?
Jako ciekawostkę dodam, że ta część ładnie nawiązuje do części drugiej i się z nią zazębia. Pamiętacie, że pod koniec drugiej części jeden z predatorów wręcza antagoniście pistolet skałkowy. No to w Prey otrzymacie genezę tego pistoletu. Zajebisty smaczek. Prey wyszedł ze starcia jak najbardziej obronną ręką. Rzecz jasna do oryginału nawet się nie zbliża, ale chyba nikt tego nie oczekiwał. Mimo to Prey to wciąż świetne, wciągające widowisko, o niebo lepsze od poprzednich odsłon. Minusy, o których wspominałem, to jedynie drobne rysy, które nie wpływają jakoś znacząco na odbiór całości. Największą wadą filmu jest to, że trwa on zaledwie nieco ponad dziewięćdziesiąt minut, kiedy ja chciałbym obejrzeć dwuipółgodzinną epopeję. Ode mnie film dostaje siedem na dziesięć. I pamiętajcie, if it bleeds, we can kill it. Kostium Predatora to jeden z najbardziej ikonicznych i rozpoznawalnych kostiumów w historii kina. Początkowo miał on wyglądać zupełnie inaczej. Jeśli chcielibyście poznać jego historię, skąd Predator ma swoje szczękoczułki oraz czemu Jean-Claude Van Damme zrezygnował z roli Predatora, rzućcie okiem na ten filmik. Piszcie w komentarzach, czy Prey spełnił wasze oczekiwania. Piszcie, w jakich sceneriach chcielibyście, aby przyszłe filmy z Predatorem się rozgrywały. Jeśli materiał wam się podobał, dajcie suba, kciuka w górę, a my widzimy się następnym razem.